Kurier Szczeciński, 8 czerwca 1946 roku. Sobota. Wojna nie grozi. Wiceprezydent Krajowej Rady Narodowej, obywatel Szwalbe, po powrocie z Moskwy wygłosił obszerny referat polityczny na wojewódzkim zjeździe Polskiej Partii Socjalistycznej w Gdańsku. W referacie tym poruszone zostały najistotniejsze zagadnienia naszej polityki zagranicznej i wewnętrznej. Na pierwszym miejscu obywatel Szwalbe poruszył sprawę groźby nowej wojny. Generalissimus Stalin zapewnił przedstawicieli naszych podczas ostatniej wizyty w Moskwie, że wojna nie grozi. Rozmowy przeprowadzone podczas konferencji moskiewskiej wykazały, że nie może być mowy o żadnym kwestionowaniu lub rewizji naszych granic zachodnich. Zapewniono nas, że żadne z mocarstw zachodnich nie uzyska ustępstwa ze strony Związku Radzieckiego w tej sprawie. Granice Rzeczypospolitej Polskiej są święte. Będziemy głosować 3 razy tak. Warszawa. Komisja Centralna Związków Zawodowych wydała odezwę w sprawie referendum, w którym czytamy m.in. Głosowanie ludowe będzie odpowiedzią narodu na zakusy Churchillów atakujących naszą granicę zachodnią. Komisja Centralna Związków Zawodowych, a z nią cała Polska pracująca, na 3 pytania referendum odpowie 3 razy tak. Będziemy głosować za jednoizbowym parlamentem i przeciw reakcyjnemu Senatowi. Będziemy głosować tylko za Sejmem, bo jednoizbowy parlament gwarantuje szybkie uchwalanie ustaw, a od tempa prac ciała ustawodawczego zależy szybka odbudowa kraju, sprawne funkcjonowanie aparatu oraz stała poprawa sytuacji gospodarczej i aprowizacyjnej kraju naszego, a zatem i poprawa ekonomiczna i kulturalna szerokich warstw narodu. Dlatego na pierwsze pytanie świat pracy odpowie tak. Porwane przez Niemców dzieci polskie wracają do kraju. Katowice. Dzięki staraniom Polskiego Czerwonego Krzyża przybył w dniu dzisiejszym do Polski pociąg sanitarny, pierwszy transport polskich dzieci, które bądź to w czasie okupacji zostały wywiezione do Rzeszy, bądź też urodziły się tam. Na powrót do kraju czeka jeszcze około 10 tysięcy polskich dzieci w różnych strefach na zachodzie. Na twarzach dzieci wracających do ojczyzny w momencie powitania na dworcu w Katowicach widać było wielkie wzruszenie.
Nawiązanie łączności telefonicznej z Poznaniem. Otrzymane niedawno przez Szczecińską Dyrekcję Poczt i Telegrafów wzmacniacze dla międzynarodowych linii telefonicznych są już obecnie montowane w terenie. Dzięki nim nawiązano już łączność telefoniczną z Poznaniem. Za kilka dni po dokonaniu prób technicznych z połączeń telefonicznych Poznań-Szczecin będą mogły również korzystać i inne instytucje i przedsiębiorstwa. O Związek Ochrony Zwierząt. Na ulicach naszego miasta coraz częściej oglądać można obrazki sprzeciwiające się podstawowym pojęciom humanitarnym, obowiązującym nawet w okresach między- i powojennym, kiedy to nawet życie ludzkie cenione jest niżej przyjętej na ogół normy. Jakiż to obrazek? Przeładowany wóz ciągnie wychudła szkapina, poganiana brutalnie jakimś kijem czy drągiem przez nieludzkiego woźnicę, albo zdenerwowany obywatel wyładowuje swoją wściekłość na psie, okładając go celnie wymierzonymi kopniakami. Tego rodzaju wypadki nie są wcale tak błahe, jakby się na pierwszy rzut oka wydawać mogło. Mają one poważny aspekt społeczno-moralny, bowiem świadczą o niskim poziomie etycznym ludzi traktujących w ten sposób pożyteczne zwierzęta. Poza tym przygląda się tym scenom młodzież, w której mogą one zupełnie niepotrzebnie spowodować pewne wypaczenia psychiczne. Należałoby więc zorganizować w Szczecinie związek czy towarzystwo ochrony zwierząt wzorowane na przedwojennych związkach tego rodzaju. Wyjaśnienie gazowni. Gazownia miejska w Szczecinie podaje do wiadomości, że przerwa w dostawie gazu powstała wskutek braku prądu.